Mówię do widzów. Chyba już wszystko zrozumiałem. Tak na serio to był jeden wielki spisek. Oni już przygotowali dla mnie te pytania.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj z nami jest Janek. Cześć! Witam, szufla. Jak tam? Jak się czujesz dzisiaj?
No wszystko.
Wszystko dobrze?
To ja wszystko.
To co? Zacznijmy od tego, w której może klasie jesteś? Ile masz lat?
Jestem w klasie 3B.
Trzeciej B. A masz lat wtedy?
9.
9 lat. Dobra, jest to kanał perkusyjny, więc trochę będzie perkusyjnie. Jak długo grasz na perkusji?
Nawet nie liczyłem czasu.
Co daje ci taka gra na perkusji?
Co daje mi?
No, że siadasz sobie za perkusją i co wtedy? Dlaczego wybrałeś perkusję, a nie gitarę, nie śpiew, nie pianino?
No, nie wiem sam.
Jesteś poza tym wspaniałym aktorem jeszcze.
Po prostu chciałem spróbować na perkusji i tak się jakby zaprzyjaźniłem z perkusją, że się po prostu przyzwyczaiłem.
Mhm. A jest coś, co ci się podoba w perkusji?
Że mogę sobie zapewnić, nie wiem, na przykład zabawę. To też dobrze zabija czas.
A masz jakiś pomysł, kim chciałbyś zostać w przyszłości?
Nie.
Nie masz.
Kompletnie nie mam. Właśnie kiedyś obmyślałem, jaka praca jest najbezpieczniejsza.
Hmm?
No i sobie powiedziałem, że fotograf, ale nie, bo jak przez przypadek podmienię stronę, to mogę oślepnąć na niektóre oko.
Nie chciałbyś być aktorem jednak?
Nie.
Nie?
Nie.
Czemu?
Bo nie chcę być aktorem.
Mhm. To może perkusistą.
Ale jakby aktorzy zarabiali duże kasy, to bym chciał.
No, aktorzy chyba zarabiają największą kasę. A powiedz, wziąłeś udział w koncercie teraz szkolnym, co no teraz, był jakiś czas temu. Jak ci się grało na tym koncercie?
Dobrze.
Był stresik?
Był.
A minął?
Minął.
O, było sporo ludzi. Było 70 osób na tym koncercie.
70?
70.
Myślałem, że 60.
No i myślę, że to nawet ponad 70.
Ponad? Puh.
Co robisz, kiedy nie grasz na perkusji? Jakie masz jeszcze hobby?
Kiedy nie gram? Na pewno w szkole uczenie się polskiego. Na pewno też lubię informatykę. No wcześniej miałem jeszcze jedno hobby, czyli treningi.
Mhm. Mhm.
Ale może kiedyś do tego jeszcze wrócę.
Jakbyś mógł mieć supermoce? Jaka to by była supermoc?
Latanie.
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 Dlaczego latanie?
Bo na przykład jakby mi się zachciało siku, a do bramek, które miały toalety, było chyba z 40 nie wiem, z 10 metrów, a byłby bardzo duży korek, a jeszcze byłyby wszędzie remonty po bokach, to wtedy bym mógł sobie normalnie przelecieć nad autami.
Hmm? A. <laughs> No to logiczne, no.
Albo jakby ktoś, nie wiem, na przykład zamknął wszystkie domy, tylko nie zamknął okna na górze, to mógłbym tylko wlecieć.
To ma sens. A jeszcze jakąś drugą supermoc?
Niewidzialność.
Dlaczego?
Bo na przykład była taka jedna scenka w hotelu Transylwania.
Bardzo lubię tę bajkę.
Był taki sobie pewien gość, niewidzialny. I on zdjął okulary, no i nie było go kompletnie widać. Więc w jednej scence dał każdemu po liściu, ale oni ciągle trafiali na ślepo. A on ciągle mówił, nie trafiłeś, to ja tutaj jestem.
<laughs> Czyli dlatego byś chciał niewidzialność?
No na przykład.
Mhm. A ty nie nosisz okularów, więc ciebie cały czas by nie było widać.
Gdybym oczywiście mógł to wyłączyć. Nie, byłoby mnie widać.
Mhm. Bo Janek też nie dość, że jest nutowym detektywem, to jeszcze potrafi sztuczki. Jest magikiem. Pokażesz widzom jakąś sztuczkę?
Jakąś sztuczkę? Jakąś sztuczkę. No dobra.
Dobra, to coś jeszcze mamy do widzów?
Jeszcze pamiętam jeden żart i dwie sztuczki. Mamo, w przedszkolu nauczyłem się liczyć do 10. No to policz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A gdzie jedynka? W dzienniczku. Po co ci szyba, Wacku? Robię szybowiec. To już nie robisz czołgu? Nie, bo uciekła mi gąsienica.
Czy masz może jakąś radę dla widzów?
Chyba jednak mógłbym dać poradę.
Jak już pokażecie sztuczkę komuś, to długo jej nie powtarzajcie temu, co już mi pokazaliście. Znaczy nie powtarzajcie ciągle tych żartów, bo po prostu się zbuntuje. No ten kolega, któremu opowiedziałeś chyba z miliard razy ten żart.
To co? Będziemy kończyć. Dziękujemy, że byliście z nami.
Dziękuję bardzo.
Ja Tobie dziękuję za wywiad. To była czysta przyjemność. A Was zapraszam na lekcję i do oglądania innych filmików. Cześć!